Cześć, tutaj jest, tutaj znowu Krzysiek, gramy sobie dalej Kathy Rain. Zobaczymy w polskiej wersji językowej, w spolszczeniu przygotowanym przez grupę Graj po polsku. Yy, ostatnio trochę utknąłem, ale myślę, że rozkminimy to zaraz.
Hey.
Tu się musi dziać akcja. O, jeszcze tu pogadajmy.
So,
Yy, z naszym bezdomnym, a właściwie aktorem, który tutaj tak fascynujące historie.
why do you always die?
Dlaczego zawsze giniesz na końcu? No właśnie. Zaszufladkowali mnie. Zaszufladkowani. To jest dobre.
Oh, never.
Nieważne. Yy, występ na żywo. Yy, skonsultuj notatki.
I had a few.
Wal. Jeszcze ten wypadek.
Do you know what happened to Joseph Rain?
Jakieś pomysły, co stało się Josephowi Rainowi? Wiem. Co? Powiedz mi. Na pewno chcesz wiedzieć, prawda bywa ciężka do zniesienia. No gadaj.
Okay, here we go.
Okej, no to mówię. Gotowa? Porwanie przez kosmitów.
Uh, I should have known.
Widziałem to ogromne, błękitne światło. Byłem troszeczkę na gazie, ale wciąż kontaktowałem. Żona właśnie ode mnie odeszła, zebrała naszego psa, a poza tym zostałem wezwany w kamasze. <laughs> Poważnie, ci przeklęci kosmici porwali go i robili na nim eksperymenty. To dlatego tak zdzikował, kiedy go wypuścili.
Uh, yeah, I'm gonna have to stop you there.
Muszę ci to przerwać. Musisz otworzyć swój umysł.
Do you recognize the name?
Znasz ksywkę Chojrak? A co, w Wietnamie kazałem tak na siebie wołać. Brakuje mi tego wspaniałego młodszego mnie.
Uh, why do I even bother?
Po co w ogóle zawracam sobie głowę? O Boże, Lili.
Do you know who Lily Myers was?
Wiesz, kim była Lily Myers? Tak, to mój tato znalazł ją utopioną w jeziorze. Naprawdę?
What can you tell me about her?
Powiedz coś o niej. Niewiele o niej wiem. Nastolatki to zupełnie osobny gatunek. Ciężko je skumać. Nie wspominając już, że cała ta rodzinka jest raczej mało przyjemna.
Now that's an understatement.
Mało powiedziane, prawie pobiłam się z Sue, kiedy się poznaliśmy.
I nearly started brawling with Sue the first time I met her.
Sue potrafi mocno tupnąć nóżką.
Okay, that...
Dobra.
So...
Kariera w show biznesie. Yy, czy, czy, czy podgrzewanych. Padaczki.
Oh.
Występ na żywo. Może podgrzewani.
How about
No idźmy tam. On wejdzie, to my też wchodzimy. Trochę się mi tutaj pomysły kończyły, ale myślałem o tym. I może połączymy paralizator na bekonie. Znaczy na bekonie, co ja mówię, naszym... O! O!
Nurse?
Siostra, on ma atak. O cholera.
O, kurczę, czuję się jak totalna plajerka.
Man, I feel like a jackass.
Będę musiała mu to wynagrodzić. Dobra, tymczasem mamy komputer. Użyjmy komputera. Hasło. No dobra. Ale przecież mamy naszą magiczną dyskietkę. Ha! cztery mega. Miałem lepszy tam w tym, w akademiku. Uruchamiamy nasz system operacyjny Linuxik. Wyciągnij hasło administratora. Sukces! Użytkownik, aż sobie zapiszę C Mendes, hasło Otorgator. Otorgator. Wyjdź i wyłącz. Dobra. Dyskietka wróciła. Tak, wróciła. Teraz możemy użyć sobie komputera. Yy, użytkownik C Mendes. Wow. Dobra, hasło Otorgator. Loguj. C Mendes. Jeszcze raz zobaczymy. Otorgator. Mendes. Dobrze, przecież hasło dobre miałem. Coś tutaj mi się chyba nie udało. Jeszcze raz zobaczymy. Niech się zalaguje, jeszcze raz tutaj odczytamy to hasło. Ciekawe, czy mógłbym to uszkodzić. O, dyskietka. Uruchamiam system operacyjny z dyskietki. Hasło. Otorgador, gador. Ach. Gator. Coś mi naszło z tym T. Bez sensu. Już teraz będzie ok. Gador. Wow. Yy, medyczna nazwa nazwy. No, jak się nazywał? Wade, tak? A jest. Charles Wade. tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty. Skierowanie od doktora Friedmana, Centrum Medyczne Świętego Franciszka. Pacjent przeszedł pomyślnie nieinwazyjną operację serca. Następnie na własne życzenie został przewieziony do tej placówki. Według wstępnych prognoz pacjent ma szansę wrócić do zdrowia w, w czasie od sześciu do ośmiu tygodni. Pokój sześć B. To mam notesik, <laughs> długopis. O, gdzie ta kamera? Gdzie sobie zapisuję y, takie rzeczy. Nieinwazyjną Operację serca. Stan stabilny. Są to inni pacjenci jacyś? Eee, Smith. Nie ma nikogo takiego. A na S w ogóle ktoś jest? Nie ma. Na A? Nie ma. Eee, Blake? Nie ma nikogo. A, tak sobie sprawdzę. Krzysztof jakiś. Nie ma. Sam jeden pacjent tu jest. Co za numer. Dobra. A spróbuję bez nazwiska. Kogoś znajdziemy. Powinno wszystkich wyrzucić. Nie ma. Dobra, wychodzimy. Wiemy już, gdzie jest nasz pacjent.
Rows and columns of probably easier to use.
Akta. Rzędy kolumn akt. Lepiej skorzystam z komputera, jeśli będę czegoś szukać.
Employee of the month, Carlita Mendez.
Pracownik miesiąca. Carlita Mendez. Dobry żart.
It's that obnoxious nurse.
To ta wredna pielęgniarka. Carlita.
Employee of the month, Carlita Mendez.
Carlita, hasło miała Otorgator.
What a joke.
Dobra, to, to przypadkowy jakiś zlepek. Na komputerku niczego się chyba już nie dowiem. Ale wiem, że jest w pokoju sześć B. Nasz multimiliarder. Nie wiem, czemu on tutaj w tej klinice jest. Zaraz się to wszystko, mam nadzieję, wyjaśni. To są tajemnicze sprawy. Zobaczymy zaraz. Wow! Dzień dobry. W porządku, Claude. Tak jest, sir. Sir. Claude to ochroniarz. Udało się pani do mnie dotrzeć. Owszem. Miejmy to z głowy. Jakie chce pani zdjęcia? Powinienem wetknąć sobie w usta jakieś rurki? To byłoby wystarczająco efektowne na pierwszą stronę. Nie jestem dziennikarką, jeszcze nie. Toż to jeszcze szczenie, pewnie chce się pani przebić. Pewnie jestem wart stażu w dużym piśmie. Może zadzwonię po prostu do Thompsona z Timesa. Jeszcze czasem gramy razem w golfa. Eee, po, po, po. Zbyt wiele zakłada pan z góry, panie Wade. Masz mnie. To zadziwiająco efektowna taktyka dla kogoś, kto ma mało czasu i tendencję do posiadania racji.
You might want to rethink that attitude.
Powinien pan zmienić podejście.
I
Lubi zaskakiwać. Czyżby? Dobrze, na razie mogę cię porozpieszczać. Kim jesteś? Jestem Kathy Rain. Joseph był moim dziadkiem. Cisza. Teraz pamiętam, widziałem panią na pogrzebie.
was.
Byłam na nim. Spóźniła się pani.
I needed my morning cigarette.
Musiałam sobie zapalić z rana.
Besides, it's not like Grandpa was going.
Dziadek nigdzie się nie wybierał. Ha, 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 się śmiał. Spójrz tylko na nią. Cloud, prawdziwa lwica, odziedziczyła to po Josephie. Rzeczywiście niezła z niej mądrala, sir. Muszę przyznać, że mnie pani zaintrygowała. Jak taki starzec jak ja może pani pomóc? Ła, teraz się tu dowiemy co nieco.
Do you know anything?
Czy wie pan, co stało się z mojemu dziadkowi w osiemdziesiątym pierwszym? Niestety nie, Kate. Zrobiłem jednak wszystko, Co w mojej mocy, żeby pomóc. Myślisz, że jak Mary Elizabeth byłaby... Że jak, że jak Mary Elizabeth byłoby stać na tak kosztowne leczenie, rezonanse, neurologów. Co jak co, ale Joseph nigdy bogaczem nie był. Dziwne, babcia o tym nie wspominała.
Grandma never mentioned that to me.
Jest zbyt dumna, najpierw mi odmówiła, myślała, że mam w tym jakiś interes i będzie miał mnie dług. I miała?
And were there?
Proszę się nie wygłupiać, wciąż kochałem Josepha, chciałem pomóc. Tacy ludzie nie darzą bogatych zaufaniem, to wina uprzedzeń, które pielęgnują od pokoleń. W jej oczach stałem się jednym z nich.
So that's all you know about the whole thing?
Tylko tyle panu wiadomo o tej sprawie? Sugeruję, że jest w tym coś więcej? Diagnozę zostawiam specjalistom. Pani Rain przyjęła pomoc w leczeniu, ale od innych spraw miałem trzymać się z dala. Uszanowałem jej decyzję.
What can you tell me about your friendship with Grandpa?
Rozumiem. Co może pan powiedzieć o przyjaźni z dziadkiem? Joseph był moim najlepszym przyjacielem. Razem dorastaliśmy. Ożeniliśmy się z naszymi licealnymi miłościami, poszliśmy na wojnę. Nie zliczyłbym, ile razy uratował mi życie. Zrewanżowałem się raz czy dwa, jednak nie miałem się za... Nie, nie mogłem się... Nie miałem się co z nim równać.
So when did you two lose touch?
Kiedy straciliście kontakt, słyszałem, że coś tak, coś się między wami wydarzyło.
I heard that something happened between you and him. What was it?
Brian Rain się wydarzył, podobnie jak Sharon Evans.
Your parents?
Moi rodzice? Tak, zniszczyli wszystko swoim pod, podłym, destruktywnym zachowaniem. To nie towarzystwo dla mojej córki czy nowonarodzonego wnuka. Joseph był naiwny, wierzył, że każdemu można pomóc. Z każdym da się porozumieć i każdy zasługuje na naszą drugą szansę. Był za dobry, powinien był być surowszy w stosunku do Briana. Hmm. Trudna miłość.
I wouldn't mind teaching my old man some manners myself, wherever he is.
Sama chętnie otarłabym nosa mojemu staremu, gdziekolwiek jest. Prawda, ty wiesz najlepiej, o co chodzi. Ludzie pokroju twojego ojca nie pojmują, jak wielki zasięg ma ich zły wpływ. Nasze rodziny zaczęły się od ciebie oddalać, aż wreszcie w tym miasteczku zabrakło dla mojej firmy miejsca i wyjechaliśmy. Niedługo potem twój dziadek skończył na wózku. To, to z oczywistych powodów przypieczętowało los naszej przyjaźni. Lily Myers.
You bought a number of paintings by Lily Myers.
Kupił pan dużo obrazów Lily Myers. Dlaczego? Słynę z tego, że od czasu do czasu param się sztuką Marta. Moja ówczesna żona kochała jej obrazy. Chyba pierwszy raz zobaczyła je w szkole średniej, do której chodziła ta Myers. Tak czy siak, po tym jak ta biedna dziewczyna się zabiła, spekulacyjnie nabyłem obrazy. Kiedy młoda artystka z niejakim talentem popełnia samobójstwo, spełnia się mokry sen pewnych koneserów. Krótko po ich zdobyciu dałem je do wyceny pewnemu znawcy. Powiedział, że ich wartość potroiła się od czasu zakupu. Jestem pewien, że dziś nie zarobiłbym na nich dziesięć razy tyle, jak że, że dzisiaj zarobiłbym na nich dziesięć razy tyle, gdyby nie więcej. Gdyby nie ci złodzieje.
What art theft?
Jacy złodzieje? Włamali się do posiadłości, która należała kiedyś do mnie, tutaj w mieście. Pisały o tym wszystkie miejscowe gazety. Niezła kicha. Ładnie ujęte. Obrazy już wiemy, że zostały skradzione.
Do you recognize the call sign?
Zna pan ksywkę Chojrak?
Strange.
Ciężko byłoby jej nie kojarzyć, skoro sam ją wymyśliłem.
Belongs to a fellow
Należy do faceta o nazwisku Jimmy Cochran. To był prawdziwy tchórz. Ta ksywka to raczej kiepski dowcip.
Thanks.
Wspaniale, dziękuję. A, dobre. Jimmy Cochran. Kim był Jimmy Cochran?
Tell me about Jimmy Cochran. Is he still alive?
Proszę mi powiedzieć o Jimmym Cochranie. Wciąż żyje? W sensie dosłownym tak, ale od lat siedzi w zakładzie psychiatrycznym.
Let me guess.
Nie zgadnę, od roku osiem jeden?
Since eighty-one.
eighty-two.
Raczej osiem dwa albo osiem trzy. To był raczej początek osiemdziesiątego trzeciego.
Do you remember the name of the institution?
Pamięta pan nazwę tego zakładu? Zaczynała się na E. Emerson, Emerton czy coś podobnego.
Engstrom? Engstrom Psychiatric Hospital?
Engstrom? Szpital psychiatryczny Engstrom?
Yes.
Tak, dokładnie. Znasz to miejsce? A, mogę powiedzieć prawdę o matce.
I do. My mother there.
Tak, moja matka, Sharon Evans, tam jest. Odesłałem ją tam z
Sharon Evans?
I see.
rok temu. To musiało wymagać nie lada odwagi, Katie.
Taken a lot of courage.
Matki mają nad nami ogromną władzę, większą niż jesteśmy w stanie przyznać. Pewnie tak. Wie pan, dlaczego Jimmy tam wylądował?
Do you know why Jimmy ended up
Some obsessive.
Jakieś zaburzenia obsesyjno-kompulsywne odbiło mu na punkcie okręgów. Zaczął się okaleczać, próbując wydrapać te okręgi na swojej głowie.
Started hurting trying to scratch the
Wow!
creepy? I wonder what set him off.
Przerażające. Ciekawe, co byłoby, co było przyczyną.
I think I'll check the place out tomorrow. Too late to head back to the city now.
Wybiorę się tam jutro. Dziś już za późno, żeby jechać do miasta. Obrazy Lili.
Can you tell me about the art theft?
Powiedział mi pan coś więcej o kradzieży obrazów? Ktoś się włamał, zebrał obrazy i uciekł.
Somebody.
Bardzo niezdarna robota, mnóstwo porozbijanych okien.
Strangest thing.
Najdziwniejsze, najdziwniejsze jest to, że miałem Moneta, Rembrandta i dwa obrazy Picasso. Pozostały nietknięte. O, to, czyli to ktoś chciał te obrazy dziabnąć.
Single painting by an unknown local artist gone.
To nie jest przypadek. A obrazy miejscowej artystki zniknęły co do jednego.
That can't be a coincidence.
To nie mógł być przypadek, też tak myślę.
Agreed.
Też tak myślę. Komuś bardzo na tym zależało.
I assume there was an investigation.
zależało. Czy przeprowadzono dochodzenie? Tak, szeryf Truman przyszedł ze swoim zastępcą, ale nic nie wskórali.
Few
Znaleźli tylko kilka włosów, które okazały się pochodzić od Roflesa, naszego psa.
family.
Stunning police work right there.
Wspaniały przykład skuteczności policji. Dokładnie. Był świadek, który twierdził, że ojrzał kilku włamywaczy uciekających z miejsca zdarzenia, ale nic więcej.
There
So, I take it the case was closed?
Więc sprawa została zamknięta? Tak, ale w sumie średnio mnie to interesowało, skoro moje najwartościowsze okazy zostały nietknięte.
the fact that expensive.
I think I'll have a chat with the sheriff about the matter, if that's okay with you.
Miałby pan coś przeciwko temu, żebym porozmawiała na ten temat z szeryfem?
Certainly.
W żadnym wypadku. Uprzedzę go, żeby dał ci wszystko, co potrzebne.
That'd be great. Thanks, Charles.
Byłoby wspaniale. Dzięki, Charles.
Anytime.
Nie ma za co. Z ciekawości, czemu interesujesz się tymi obrazami?
I learned that my grandfather went to Sue and asked to see them right before he had his injury.
Dowiedziałem się, że mój dziadek odwiedził Sue, żeby je obejrzeć. To było tuż przed jego wypadkiem.
Is that so?
A to ciekawe.
What can you tell me about the Church of the Holy...
Co może mi pan powiedzieć o Kościele Świętej Trójcy?
Like
Kościół jak kościół, ale nie jestem specjalistą w tej dziedzinie.
weddings, baptism.
Przeboleję jeszcze śluby, chrzciny i pogrzeby, a nawet wtedy wychodzę przed końcem. Chyba wszystko już.
Thanks, Charles. That's all I need for now.
Dziękuję. To na razie wszystko. Pytanie, czy nie pokazać mu... O, możemy pokazać mu to zdjęcie żołnierzy.
Do you recognize this, Charles?
Rozpoznaje pan to zdjęcie? Oczywiście, twój dziadek, ja i Jimmy Cochran na niedługo przed wojną.
You guys look like you just won the lottery.
Wyglądacie, jakbyście wygrali milion w totka. To prawda, byliśmy tylko dzieciakami, nie mieliśmy pieniądza, co nas czeka.
Jeszcze mnie interesuje, jak ja bym taką pokazał to zdjęcie z lasu.
What do you see in this picture?
Co widzi pan na tym zdjęciu, panie Charles?
Fireflies would be my best guess.
Świetliki są wielgachne w tych stronach.
Maybe.
Ciekawe.
I'd rather not. He'd crush me like a twig.
Stłukł mnie jak kwaśne jabłko.
Looks like Wade brought some of his old
Stare kawałki, obraz, telefon.
private phone.
Prywatny telefon.
Wade must get special privileges.
Wade musi tutaj nieźle mieć chody niezłe. No tak, jako multimilioner. Czemu nie? Chyba już się tutaj wszystko dowiedziałem, co mogłem. Trochę mi szkoda naszego bezdomnego. Tak go brzydko potraktowałem. No ale dobra. Tu jeszcze jakieś... Tu jeszcze coś było. Yy, ale tu zdaje się już wszystko. Ja tu jeszcze rzucę okiem na notatnik.
I need to talk to Jimmy. He must have some...
Yy, obrazy Lili.
I wonder who tried to get their hands...
Dobrze, to możemy się teraz na komisariat policji udać. Tam zakończył się taki wątek trochę paranormalny. Spotkałem jakiegoś demona czy diabła, czy co to jest, nie wiadomo. Ale to było tak trochę przerażające doświadczenie. Nie spodziewałem się, że takie tu wątki w tej grze będą. Dobrze, odwiedźmy komisariat policji. Leny, Leny, Leny. Nasz kolega.
Hey, Lenny.
Cześć Leny, co tam?
Do you know who Jimmy Cochran is?
Wiesz, kim jest Jenny Cochran? Nie, przykro mi. Obrazy...
Yeah, I don't want to...
Nie, nie chcę go o to pytać. Dobra, to na razie zostawimy.
Well, gotta go. See ya.
Pogadamy sobie z komendantem od razu. Jak już, to z grubej rury do szefa samego pójdziemy i zapytamy.
Hello, Sheriff. Mind if I ask you a few more questions?
Dzień dobry, szeryfie. Mogę zadać kilka pytań? Jeszcze taki uwaga, mam taki tutaj mikrofon. Wiem, że gorsza jakość jest mojej tutaj narracji w tym filmie. Mam w naprawie mój mikrofon, który na co dzień używam. Więc mam nadzieję, że zrobiłem wszystko, co można było konfiguracyjnie, żeby poprawić jakość. No dobra, myślę, że dacie radę. Dzień dobry, szeryfie. Mogę zadać kilka pytań?
If you must.
Skoro pani musi.
Do you know anything about the art theft at the Wade?
Wie pan coś o kradzieży dzieł sztuki z posiadłości Wade'ów?
Yes, Mister Wade phoned in.
Tak, pan Wade dzwonił dziś w tej sprawie.
Lenny!
Lenny!
Yes, boss?
Tak, szefie.
Get the report from the burglary of the Wade estate back in eighty-six.
Przynieś raport z włamania do posiadłości Wade'ów.
On it, boss.
Robi się, szefie. Wow.
There you go, Kathy.
Bardzo proszę, Katie.
Thanks, buddy.
Dzięki. Raport policyjny, włamanie. Sprawdź. O, jeszcze poczytamy. jedenastego marca o święty szósty w rezydencji Wade'ów włączył się alarm. W tym czasie dom był pusty, a policję zawiadomili sąsiedzi. Policjanci przyjeżdżają na miejsce, zauważają kilka wybitych okien. W trakcie przeszukania posiadłości i jej okolicy nie znajduje śladów, nie znajdują śladów włamania. Jedyny świadek rozpoznany jako Franklin Goldfarb zgłosił, że widział kilku włamywaczy uciekających z miejsca zdarzenia. Franklin Goldfarb.
Charles Wade przyjeżdża do Conway Springs, aby złożyć oficjalne zeznanie. Po obejrzeniu domu zgłasza, że zniknęły obrazy o łącznej wartości piętnastu tysięcy dolarów. Poszukiwania obrazów jeszcze nie pokazały się w kręgach. Poszukiwane obrazy, nie, poszukiwane obrazy jeszcze nie pokazały się w kręgach, które znane są ze sprzedaży kradzionych towarów. Dochodzenie zostaje zamknięte w związku z brakiem poszlak. Szału nie ma.
I gotta find this Goldfarb guy. Maybe he knows more about the
Muszę znaleźć tego Goldfarba. Może coś wie o kradzieży. Pogadamy z nim. Może on wie o tym Goldfarbie.
Hey, Lenny. Does the name Franklin Goldfarb...
Czy nazwisko Franklin Goldfarb coś ci mówi? Brzmi znajomo, ale nie mogę go umies- umiejscowić.
Well, gotta go.
Pogadamy jeszcze z komendantem. Myślę, że on tutaj coś nam może...
Hello, Sheriff. Mind... Does the name Franklin Goldfarb mean anything?
Yy, czy nazwisko Franklin Goldfarb coś ci mówi? Nie słyszałem o nim. Coś jeszcze?
Do you know who Jimmy Cochran is?
Wiesz, kim jest Johnny Cochran? Nie.
I don't need to...
Nie muszę go o to pytać.
That's all for now.
Dobra. Yy... Ale ten świadek, to może to wiedzieć nasz, nasz Wade, tak? Jakbym był świadkiem w tej sprawie, to może on tam nocował tych posiadłości lub był jakimś pracownikiem. Zobaczymy. To pojedziemy sobie jeszcze raz tutaj do kliniki. Mam nadzieję, że nie spotkamy naszego... O, nie ma na szczęście naszego bezdomnego, bo bałem się, że będzie miał pretensje, trochę uzasadnione nawet, bym powiedział. Bo go wkręciłem. O, pogadajmy z pielęgniarką.
I don't have anything else to say to
Dobra, kichamy go. Kichamy ją na razie. Pogadajmy jeszcze z naszym... O, cześć. Żyjesz, kolego?
her. Sure.
Tak. Charles Wade.
I have some more questions, Charles.
I'm
Frankie...
Do you know who Franklin Goldfarb is?
Czy nazwisko Franklin Goldfarb coś panu mówi?
not familiar with
Nie przypominam sobie nikogo takiego. E, jak to nie?
I got the police report about the burglary.
Raport policyjny.
Good.
Ma pani jakieś tropy?
I have a few ideas.
Mam kilka pomysłów. Świetnie, proszę dać znać, jak pani się czegoś dowie.
I got the police.
Good.
I have a...
Excellent.
Do you know what this...
A flower.
Eee, to już było. Dobra, no to, to, to ślepa uliczka.
Thanks, Charles.
Ślepa uliczka. To nie jest to rozwiązanie, które się spodziewałem.
She looks bored out of her mind.
Dobra. Mógłbym zapytać, co tam u tego naszego kolegi? Czy go uratowali?
I don't have anything else.
Nie mam nic do powiedzenia. Dobra. Ruszamy dalej. Jeszcze tu przejdziemy w prawo. Czy tu czegoś nie pominąłem? Nie ma nic interaktywnego. Dobrze. To dobrze.
Oj, dobrze. Yy, czy, czy, czy... Szczęt, chatka nad jeziorem, ten kościół jeszcze. Możemy pogadać z księdzem. Izak, może on coś będzie wiedział.
Hello, Isaac.
Czy nazwisko Franklin Goldfarb coś panu mówi?
Do you know who Franklin Goldfarb is?
Obawiam się, że nie, moje dziecko.
Do you know anything about theft at the Wade Estate?
Wiesz coś o kradzieży dzieł sztuki w posiadłości Wade'ów?
I have just a vague memory
Nie wie, czytałem o tym w gazecie.
Do you know who Jimmy?
Wiesz, kim jest Jimmy Cochran?
don't recognize that name, no.
Nie przypominam sobie tego imienia. O, wtopa.
That's all I need for now, Father.
May the Lord.
Tu jeszcze były jedne drzwi, ale dobra, to raczej się nie da nic zrobić. Dobra, wychodzimy. Tam się trochę boję jechać do tego rezerwatu przyrody, powiem szczerze. Chatka nad jeziorem. A może kojarzy? Babcia będzie kojarzyć. Czemu nie? Pogadajmy.
Oh.
Dobra, pogadajmy z babcią. Mam nadzieję, że będzie pamiętać. Chociaż ona mi nie pomogła w żadnym wypadku, w żadnym jeszcze.
Mind if... Not at all. Does the name Franklin Goldfarb...
Czy nazwisko Franklin Goldfarb?
Oh, that poor man.
Och, ten biedak. Kiedyś był wzorowym obywatelem.
Now he's constantly drinking, keeps babbling on.
Teraz ciągle pije, bełkocze o swojej wymyślonej karierze aktorskiej. To ten!
Sad name. Do
He's homeless here.
O!
Lost his job.
Okay, now I know who we're talking Looks like I'm gonna have to have a chat with
Teraz już wiem, o kim mowa. Dzięki, babciu. Wygląda na to, że muszę sobie pogadać z Guberem. Franklin, a Jimmy Cochran?
Do you know who Jimmy Cochran is?
I believe
I don't think so. At least not anymore.
Raczej nie, przynajmniej już nie. Podobno trafił do szpitala psychiatrycznego.
I was told he was weak.
Naprawdę? Zawsze wydawał mi się trochę nerwowy, spięty, ale nie szalony. Jest coś więcej.
Found out that Jimmy asked Grandpa for help not long before Grandpa ended up in that wheelchair.
Dowiedziałem się, że Jimmy prosił dziadka o pomoc niedługo przed tym, jak dziadek wylądował na wózku.
Jimmy sounded really desperate.
Jimmy był naprawdę zdesperowany.
I'm sure what happened to Grandpa that night had something to do with his cry for help.
Jestem pewna, że to, co spotkało dziadka tamtej nocy, miało coś wspólnego z jego wołaniem o pomoc.
You should go find the man. I'm sure that he must know something.
Powinnaś go zatem odnaleźć. Na pewno coś wie.
That's the plan. I just wondered if there's anything else you think I should know about him.
Taki mam plan. Zastanawiam się tylko, czy jest coś, co powinnam o nim wiedzieć.
Not really. We haven't stayed in touch since Joseph was I know that he had a wife, Agatha, and a son, James.
Chyba nie, nie mieliśmy kontaktu, odkąd Joseph został ranny. Wiem, że miał żonę, Agatę i syna, Jamesa. Agata zmarła na raka wiele lat temu, ale z tego co wiem, James nadal mieszka w mieście ze swoją rodziną.
Passed away from cancer years ago, but as far as I know, James is...
Okay, thanks, Grandma.
Dzięki, babciu.
See you later, Gramps.
Dobra, tam to o obrazach nie ma sensu, ale wracamy do szpitala.
Take care.
Mam nadzieję, że teraz się odblokuje wreszcie jakaś opcja dialogowa, co się stało z naszym kolegą. Bo tutaj niestety jest on nam niezbędnie potrzebny. Do kolejnego yy, chatka klinika. Wjazd. Dobrze, mam motorek. Czy, czy to jest dobre. Dobrze, pogadajmy sobie teraz.
I need a word, Miss Mendez.
Yy, muszę z panią pomówić.
Wait, how do you know my... It's written on that board behind you.
A, jest nazwisko. Skąd znasz nazwisko? Się bałem, że coś zrobiłem źle. Jest zapisane na tablicy za panią.
You have the eyesight of a bald eagle?
Ma pani sokoli wzrok, czy co?
Eh, what can I say?
Cóż, można rzec, że tak.
I'm a freak of nature. What happened to Goober, anyway?
Jestem wybrykiem natury. A co tak w ogóle stało się Guberowi?
Who?
Komu?
The guy who had the...
Temu gościowi, który miał napad.
Oh, he ran off somewhere.
Pobiegł gdzieś. Ciągle paplał o jakimś religijnym doświadczeniu bliskim śmierci.
Babbling about a religious... Okay, thanks.
Dobra, dzięki. Yy, religijnym doświadczeniu bliskim śmierci. No to, to, to kościół tylko, tak? Dobra. To jedyny wątek, który jest na razie oczywisty. Chyba że go nie będzie w kościele, bo jak go nie będzie w kościele, to rezerwat przyrody, a tam strach jechać. Jest! Siedzi. Siedzi Guber. Cześć, Guber.
Hello again, Goober.
Cześć, Guber. Znowu ty! Śledzisz mnie czy co? Wszędzie się na ciebie nadziewam.
I'll try to tone down the charm.
Postaram się opanować działanie mojego wdzięku, ale niczego nie obiecuję.
Yeah, you're quite the charmer.
Rzeczywiście, wdzięku ci nie brak. Dobre. Dobre.
I know.
Wiem, przecież właśnie to powiedziałem. Słuchaj, głupio mi z powodu tego paralizatora.
I feel kind of bad.
That's what it was.
Więc to był paralizator!
What a cherry on top of my stellar
Wisienka na torcie mojego doskonałego występu.
Yeah, it was...
Tak był, bardzo przekonujący.
So what brings you to the house of God?
Co cię sprowadziło do domu Boga?
Come to repent?
Przyszłaś się wyspowiadać?
I'm afraid that ship has long since sailed, but I have a few things.
Boję się, że jestem już nie do odratowania. Mam na to kilka pytań.
Shoot, Missy.
Wal!
Your real name is Franklin Goldfarb.
Naprawdę nazywasz się Franklin Goldfarb.
Oh, nobody calls me that.
Nikt mnie już tak nie nazywa.
Regardless, I know for a fact that you were the witness to a burglary a few years back.
Mniejsza z tym, wiem na pewno, że byłeś świadkiem włamania do rezydencji Wade'ów. Kilka lat temu.
Yeah, what about it?
Tak i co z tego?
Why don't you tell me what you saw exactly?
Powiedz mi dokładnie, co widziałeś.
I heard the alarm go off, breaking, then I saw three guys running away, carrying a bunch of stuff.
Usłyszałem alarm, tłuczone szkło, po chwili trzech facetów uciekło, niosąc ze sobą różne rzeczy.
What did they look like?
Jak wyglądali?
It's dark. I don't know.
Było ciemno, nie wiem, na pewno było to trzech wielkich, zawalistych chłopów.
Three big guys. They, uh...
They what?
Oni, oni co?
Oh, nothing. That's it.
A nic, to tyle, więcej nie widziałem.
Bullshit. Spit it out.
Gadaj.
One of those guys dropped his ring, went running away.
Jeden z tych gości upuścił obrączkę, uciekając.
I sort of pawned it.
Oddałem ją w zastaw. Obrączkę? Jak wyglądała?
Platinum with an inscription.
Platynowa, grawerowana, dwie litery, B, coś tam.
Two letters. Man, I don't remember. My photographic memory stopped working in nineteen seventy-nine.
No nie pamiętam, moja pamięć fotograficzna zawiesiła się w siedemdziesiątym dziewiątym.
Which pawn shop was that?
W którym to było Lombardzie?
Pawning and plumbing.
Lombard i usługi hydrauliczne u Pejta.
Closed down a long time ago. Owner left town.
Zamknęli go dawno temu. Właściciel wyjechał z miasta, teraz jest tam kawiarnia.
There's a coffee shop now.
Too bad. Guess that's a dead end.
Kiepsko. Czyli tam nic nie zdziałam.
Thanks anyway.
Dzięki tak czy siak.
Didn't I see two letters fitting that description recently?
Czy ja wiem, czy ja nie widziałem gdzieś ostatnio dwóch liter pasujących do tego opisu?
Not on a building. It was something small.
Nie na budynku? To było coś małego. Mm, pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Dobra, znajdziemy coś.
I should probably confirm. I don't need to ask him about that.
Nie muszę go o to pytać.
Okay, that's...
Dobra, na razie to wszystko. Narka.
Hello, Isaac.
Mam jeszcze kilka pytań. Wszystko to już było.
That's all I need for now.
May the Lord.
Dobra, ciekawy wątek nam się tutaj zrodził. To na razie tyle. Mam nadzieję, że tutaj ze mną jesteście. Fabuła się zagęszcza, tak? Mamy już tutaj coraz to więcej wątków otwartych. Mam nadzieję, że za chwilę zaczniemy jakieś domykać, bo tajemnicza sprawa jak Archiwum X. Mamy śmierć dziadka uwikłanego w jakieś tajemnice miasteczka, które wydaje się najwyraźniej nie jest takie całkowicie zwyczajne. Ale to już myślę, niedługo się dowiemy wszystkiego. Cześć, hej!